Naszym kolejnym gościem jest pani Magdalena Ziętek-Wielomska, Fundacja Pro Vita Bona. Witam serdecznie pani doktor, witamy w programie.
Witam, witam serdecznie.
No, jak pani to ocenia? Jak elity niemieckie, o których świetnie pani pisze w swojej książce, a te wybory?
Powiem tak, no zasadniczo te wybory nie mają aż tak wielkiego znaczenia, znaczy w tym znaczeniu rzeczywiście, jaki będzie dokładny układ sił, ponieważ pewne decyzje wynikają po prostu z międzynarodowej konstelacji i niezależnie, która partia wygra, i tak pewne rzeczy właściwie już są zdecydowane i już są wdrażane w życie. Przede wszystkim program zbrojeń, remilitaryzacja Niemiec, to już po prostu jest robione i to jest pewien konsens właściwie wszystkich partii niemieckich, więc czy to jakby, czy CDU wygra, nie wiem, 30%, 25%, czy jakoś tak, to i tak te zasadnicze rzeczy już są w gruncie rzeczy zdecydowane, już i tak są pchnięte na określone tory.
Powiedzieć, bo może dla niewielu osób jest to jasne, rozmawialiśmy o tym wiele razy, nawet ja byłem na początku zszokowany. Ta remilitaryzacja Niemiec, na jakim etapie jest ona w tym momencie?
To znaczy tak, to postępuje bardzo szybko. Właściwie prawie w każdym tygodniu dowiadujemy się o jakimś nowym kontrakcie, o nowym zleceniu, o jakichś nowych wypowiedziach ważnych osób. Coraz częściej już mówi się o tym, że Niemcy powinny mieć także swoją broń atomową, więc już pewne tabu są naruszane. I teraz kwestia jest tego, z czego to wynika. To wynika z totalnej zmiany geostrategicznej, zmiany układu sił na świecie, o czym generalnie cały świat mówi, ale z jakiegoś powodu, którego nie jestem w stanie zrozumieć, to nie dociera do Polaków. Ja to mówię już od paru lat, ale to dalej do większości nie dociera. Ten świat, który znamy, świat po upadku Związku Radzieckiego, hegemonii amerykańskiej, Pax Americana, świat jednobiegunowy, dominacji Zachodu, ten układ się naprawdę kończy. I to wiedzą wszyscy, to wiedzą Niemcy i to wiedzą już od iluś tam lat i się szykują na ten moment, który już praktycznie na naszych oczach coraz bardziej widać, kiedy właśnie Stany Zjednoczone przestają być tym hegemonem. Świat zaczyna być znowu wielobiegunowy, globalne południe się emancypuje, Chiny stają się potęgą światową i to całkowicie zmienia w ogóle układ sił. Dla niemieckich elit oczywiście to oznacza tę szansę na powrót do takiej gry mocarstwowej, samodzielnej, prawda, gry mocarstwowej. Niemcy chcą być mocarstwem, Niemcy chcą prowadzić Weltpolitik, chcą mieć tutaj też swój europejski Grossraum. To jest to, na co się przygotowywali od wielu dekad i wiedzą, że to jest właśnie ten moment, kiedy ten świat się zmienia, bo ten świat się naprawdę zmienia, już nic nie będzie tak, jak było. I to jest kwestia, no, można powiedzieć, no, pewnych obiektywnych uwarunkowań, z których Niemcy wyciągają konsekwencje i nie chcą, można powiedzieć, obudzić się z ręką w nocniku, tylko chcą już stawać się powoli jakimś tam samodzielnym graczem. I o tym praktycznie mówią wszystkie partie niemieckie. To jest pewien po prostu konsens, idea jest jasna. Niemcy, albo inaczej, Stany Zjednoczone już nie będą, jak to się oficjalnie mówi, oczywiście myślą coś innego, ale mówią to tak, że niestety szkoda, już Amerykanie nie będą mogli tak się tutaj o nas troszczyć, nami zajmować, musimy teraz tutaj sami, prawda, i to takie jest trudne, ale konieczne. No a po cichu oczywiście się cieszą, że to jest właśnie ten moment, kiedy ci Amerykanie będą tutaj coraz bardziej gdzieś tam tracić na znaczeniu. I to jest ten moment, kiedy Niemcy są gotowe przejąć odpowiedzialność za Europę jako kraj najsilniejszy gospodarczo, leżący w centrum Europy, zaawansowany technologicznie, więc Niemcy są gotowe, prawda, są gotowe do tego, żeby tę rolę przejąć. I nie ma w tym nawet jakiejś takiej, nie wiem, można powiedzieć, nie wiem, złośliwości czy jakiegoś knucia, spiskowania. Oni mówią o tym od wielu, wielu, wielu dekad, prawda, od 150 lat mniej więcej mówią o tym swoim pomyśle na siebie, na Europę i na siebie w Europie, że tutaj właśnie oni mają przewodzić po to, żeby Europa jako Europa miała głos, prawda, była ważna, miała jakąś tam suwerenność. No i to się dzieje, prawda, i tutaj zdecydowanie mamy do czynienia z konsensem tak naprawdę ponadpartyjnym w Niemczech.
Pani doktor, ale to może dlatego dzieje się, szczerze, ja trochę wezmę w obronę polskie społeczeństwo, ponieważ Niemcy dokonują tego w bardzo przebiegły sposób. Ja naprawdę, interesuję się tym, co się dzieje w Niemczech od wielu, wielu lat, chociażby za sprawą tego, że prawie co tydzień korespondencje idą czy na moim kanale, czy teraz na kanale Do Rzeczy. I powiem szczerze, to pani mi otworzyła oczy na tę kwestię, która była dla mnie zamazana. Nawet jeśli gdzieś jakiekolwiek tego typu myśli wpadały mi do głowy, no to zbywałem je sam, mówiąc, nie, to nie może być, to już było, tego nie ma. A to pani chociażby w swoich książkach odkrywa to, że to wcale nie było, tylko jest i to jest przeprowadzane w bardzo przebiegły sposób.
Tak, a jednocześnie zupełnie nieukrywane, prawda? I to jest dla mnie coś wręcz, można powiedzieć, fascynującego z takiego sterowniczego punktu widzenia, jak można robić pewne rzeczy w gruncie rzeczy otwarcie, bo to nie jest ukrywane, ale robić to tak, że tego nikt nie widzi, bo nikt na to nie zwraca uwagi, bo ludzie uważają, że to jest niemożliwe z jakiegoś powodu. Więc to jest w ogóle taki no, temat dotyczący w ogóle percepcji rzeczywistości i postrzegania rzeczywistości. I to jest rzeczywiście, można powiedzieć, swego rodzaju tajna broń Niemców, sprawowanie kontroli nad percepcją rzeczywistości. Oni to potrafią, oni to robią, mają jakąś rzeczywiście umiejętność sterowania percepcją i sprawiania, że ludzie widzą to, co oni chcą, żeby widzieli, a żeby nie widzieli tego, co robią. Mimo że, tak jak powiedziałam, te informacje są zupełnie, zupełnie jawne. Między innymi kilka dni temu właśnie dowiedzieliśmy się, że Rheinmetall, ten największy niemiecki koncern zbrojeniowy, podpisał właśnie taką ważną umowę, nie wiem, czy z Bundeswehrą, czy z rządem niemieckim, na obsługę przemieszczania się armii i w ogóle wojsk NATO niemieckich i różnych służb z Niemiec na wschód, można powiedzieć, no bo tam jakby trwają przygotowania do wyprawy na Ostfront, prawda, już nawet się używa tego określenia Ostfront, więc tam już zostały też opublikowane takie przygotowania dla ludności cywilnej, jak ludność cywilna ma się zachować w przypadku prowadzenia działań zbrojnych, więc to jest bardzo zaawansowane i te dokumenty są zupełnie jawne i otwarte. I tak jak powiedziałam, to wynika z sytuacji międzynarodowej i przede wszystkim też właśnie to jest ciekawa informacja. Przy okazji publikowania tej strategii, tych wytycznych, jak ma się zachowywać ludność cywilna w przypadku jakiegoś tam konfliktu, w domyśle właśnie z Rosją, padło takie sformułowanie, że polityka, żeby spacyfikować Rosję za pomocą takich połączeń gospodarczych, uzależnienia gospodarczego Rosji tutaj właśnie od połączenia Rosji z Zachodem, że ta polityka okazała się błędna. Tam wprost było użyte takie słowo właśnie, polityka pacyfikacji Rosji. I to jest to, o czym ja mówiłam też od wielu lat, że to nie jest tak, że to Rosja sterowała Niemcami, jeśli chodzi o Nord Stream. To był pomysł Niemców na spacyfikowanie Rosji. Rosja uzależniona gospodarczo, połączona z Zachodem, miała być w jakiś sposób podporządkowana Zachodowi i niezdolna do prowadzenia rzeczywiście swojej własnej takiej autonomicznej polityki. I to nie wyszło. I to nie wyszło dlatego, że Rosja stanęła na nogi, Rosja przede wszystkim weszła w strategiczny sojusz z Chinami I ten strategiczny sojusz Rosji z Chinami był tak naprawdę gwoździem do trumny całego tego pomysłu Niemców, żeby właśnie poprzez gospodarkę uzależnić Rosję od siebie i potem w oparciu o taką uzależnioną Rosję budować tą całą swoją przestrzeń od Lizbony do Władywostoku, bo o tym niemiecki przemysł mówił zupełnie otwarcie, że oni budują właśnie taką zjednoczoną Europę czy zjednoczoną Eurazję od Lizbony do Władywostoku. I tutaj, tak jak powiedziałam, tym gwoździem do trumny był sojusz rosyjsko-chiński, rozwój Chin i rzeczywiście jakby przeciągnięcie Rosji na stronę Chin. Dla Niemiec to jest katastrofa, jeśli chodzi o cały ich pomysł na siebie, na Europę i na świat. No i rzeczywiście teraz zachowują się tak, jakby się autentycznie szykowali do wojny z Rosją, przy czym absolutnie to nie wynika jakby, że to ma być wojna obronna, ponieważ Rosja jasno i wyraźnie powiedziała, że się orientuje na wschód, że widzi na wschodzie swoją przyszłość, odwróciła się plecami do Europy i nie potrzebuje Europy do niczego tak naprawdę. Ale to, że Niemcy tak intensywnie przygotowują się właśnie do czegoś, jest bardzo niepokojące, bo są dwie opcje. Może być tak, że cały czas tylko udają, prawda, że Rosja jest zagrożeniem, że się szykują na jakąś wojnę z Rosją, a tak naprawdę chodzi o to, żeby po prostu zbudować armię, żeby być potęgą, mieć tę swoją eurowerę i tutaj rzeczywiście znowu rządzić. A może być tak, że chodzi im po głowie coś bardzo głupiego i rzeczywiście mogą spróbować rozpętać znowu coś, niestety, ale na naszym terytorium albo w pobliżu naszego terytorium. Więc sytuacja międzynarodowa na ten moment jest coraz bardziej taka niebezpieczna, napięta, związana właśnie z tym, że ten dotychczasowy układ został zakwestionowany i zawsze taki moment jest trudny, jest niebezpieczny. I tutaj, tak jak powiedziałam, Niemcy mają pełną świadomość tych procesów i szukają sposobu na to, żeby w jakiś sposób tę swoją mocarstwowość sobie tutaj zapewnić.
No dobrze, to czy to częścią tego planu jest to, co się dzieje na Ukrainie? Znaczy te plany powojenne, gdy już dojdzie do podziału, rozejmu, jakkolwiek zamrożenia konfliktu, no bo z tego co wiem, co obserwuję, to mnóstwo firm niemieckich, w których już są zaangażowani bardzo wysoko postawieni ludzie od gospodarki, na styku gospodarki i polityki, już po prostu przygotowują, że tak powiem, mocno fundament do tego, by działać na terenie Ukrainy po tym, jak wyjaśni się sprawa tego konfliktu ukraińsko-rosyjskiego.
Absolutnie, to są te kierunki działalności, te kierunki ekspansji, one zostały już wytyczone podczas pierwszej wojny światowej. To są dokładnie te same kierunki. To są przede wszystkim kraje nadbałtyckie, to widać wyraźnie. Potem Ukraina, Bałkany i jeszcze tutaj wyjście w stronę Kaukazu. Mołdawia, prawda, jest coraz bardziej wpychana w ramiona Unii Europejskiej. Gruzja, marzy się tutaj, prawda, Niemcom, żeby mieć Gruzję po swojej stronie, więc te działania są tutaj prowadzone i to są dokładnie te same kierunki ekspansji działania, co podczas pierwszej wojny światowej, więc to absolutnie jest realizowane i Niemcy tutaj znowu bardzo konsekwentnie te swoje cele realizują, ale oczywiście jest to także teren działalności Stanów Zjednoczonych, no, to jest odchodzące mocarstwo, schodzące gdzieś tam tej sceny światowej, ale jednak ciągle mocarstwo, prawda? To taki proces upadku starego mocarstwa, no to może trwać nawet kilka dekad. Tak było w przypadku Anglii, prawda? Już podczas drugiej wojny światowej już było widać, że Anglia jest marginalizowana przez Stany Zjednoczone, ale dopiero podczas procesów dekolonizacji rzeczywiście Wielka Brytania została zdetronizowana, więc będziemy teraz mieli tutaj do czynienia z konfliktem między wpływami amerykańskimi i wpływami niemieckimi. Zobaczymy po wyborach właśnie w Niemczech, czy Europa złoży jakąś propozycję Ukrainie, czy przyjdzie w jakiś sposób z odsieczą, z pomocą i czy będzie próbowała tutaj osłabić działanie Stanów Zjednoczonych. Sama jestem...
Bo szło tak bardzo płynnie. O, mamy, bardzo proszę.
Tak, jestem.
Skończyła pani na słowie sama. Bardzo proszę.
Tak, właśnie sama jestem ciekawa, co się zadzieje w tej kwestii po wyborach w Niemczech, bo Europa w tej chwili milczy, bo moim zdaniem po prostu czeka na nowe władze w Niemczech i nowe decyzje. I to się okaże, czy tutaj rzeczywiście będzie jakiś potencjał do tego, żeby jakąś propozycję Ukrainie złożyć, żeby w jakiś sposób ograniczyć wpływy amerykańskie. A może jest tak, że na ten moment jeszcze te możliwości będą zbyt małe i na ten moment jednak tam Amerykanie będą dominować, ale jedno jest pewne, jest to teren, gdzie spotykają się wpływy amerykańskie, wpływy niemieckie i możemy być pewni, że będzie się tam toczyć zażarta walka chociażby o te zasoby, prawda, których Niemcy przede wszystkim potrzebują, bo to jest zawsze ich pięta achillesowa. Jest to kraj, który generalnie nie posiada specjalnie dużej ilości jakichś tam złóż naturalnych, więc będzie to teren ekspansji i teren konfliktu i oczywiście to dotyczy także Polski. Jestem pewna, że na terenie Polski także ta walka służb amerykańskich i służb niemieckich może być coraz bardziej odczuwalna i dostrzegalna i to jest też dla nas niebezpieczne, ponieważ obydwie strony mogą grać tutaj kartą ukraińską przeciwko nam. Chociażby jeśli się okaże, że politycy polscy zaczną jakby popierać politykę amerykańską, jakby wypowiadać się przeciwko Ukraińcom, wtedy kanały niemieckie mogą pokazywać Ukraińcom, zobaczcie, Polacy was zdradzili, Polacy są okropni i mogą w jakiś sposób na przykład tutaj zachęcać do jakichś, nie wiem, takich właśnie konfliktów na terenie Polski. Są w stanie to zrobić, absolutnie są w stanie to zrobić, żeby, nie wiem, wywoływać jakieś zamieszki, jakieś, nie wiem, może zamachy, nie zamachy, podpalenia. I to po prostu Polska, Ukraina może być takim tutaj terenem, gdzie te wpływy niemieckie i te wpływy amerykańskie będą się ścierać.
Chciałem ostatnie pytanie zadać w tej kwestii o tych elitach. Jak się ma do elit, o których pani mówi, o tym planie, wzrost popularności Die Linke? Ja utożsamiałem tę partię jako starych komuchów z DDR-u, a teraz to są wojująca Antifa, która grozi wszystkim, którzy mają zupełnie inny pogląd na świat, no nawet śmiercią, bo tam się mówi wprost, gdybym ja takich słów używał, czy pani, no to byliśmy już dawno napiętnowani albo w ogóle wymazani ze sfery publicznej, a oni działają, są finansowani. Dzisiaj Agnieszka Wolska mówiła o tym, że przeszło miliard euro było przeznaczonych na ugrupowania, czy też stowarzyszenia związane z tym ugrupowaniem i z tym poglądem politycznym. Miliard na walkę z ekstremizmem prawicowym. Jak to się ma do tej elity, o której pani teraz opowiadała i której pani mówi i ostrzega Polaków przed?
Dziel i rządź, prawda? Dziel i rządź. Jak się popatrzy na sytuację Republiki Weimarskiej, no to były to bardzo silne konflikty między lewicą i prawicą. I to takie konflikty rzeczywiście no, prowadzące do przemocy, prawda? Więc ta tradycja takiej przemocy politycznej, przemocy fizycznej i terroru, no jest to pewna tradycja, która w Niemczech już była i my to znamy. I niestety, ale może być tak, że pewne rzeczy będą coraz bardziej podkręcane Jakby napędzając pewne też wewnętrzne konflikty, sprawiając, że ludzie coraz bardziej będą w pewnym momencie spragnieni jakiejś stabilności, spragnieni, nie wiem, już nawet nie wiem, silnego wodza, przywódcę, który zacznie jakieś takie konflikty łagodzić. Jeśli chodzi na przykład o tę ilość zamachów teraz, w szczególności w tych ostatnich tygodniach, powiem szczerze, za każdym razem zastanawiałam się, czy były one spontaniczne, ponieważ znając działanie służb, nie tylko niemieckich, to dotyczy praktycznie wszystkich służb, ci ludzie nie mają żadnych zahamowań, żeby poświęcić życie iluś osób po to, żeby doprowadzić do podkręcania określonych nastrojów, określonych emocji, po to, żeby pewne partie miały więcej głosów, potem po to, żeby finansować partie, które te partie będą zwalczać, żeby tak po prostu mieszać i te emocje podkręcać. Ja nie wiem, czy tak było, ale mówię uczciwie, że za każdym razem zastanawiałam się, czy te rzeczy nie były po prostu zrobione celowo, żeby z jednej strony rosło poparcie dla tej tak zwanej skrajnej prawicy, ja nie lubię tego określenia, ale jednocześnie też i właśnie tutaj część społeczeństwa jest skierowana w kierunku, żeby być przeciwko skrajnej prawicy, no i się w Niemczech po prostu robi nieciekawie, a jak się robi nieciekawie, to potem może być jeszcze bardziej nieciekawie.
Doktor Magdalena Ziętek-Wielomska, Fundacja Pro Vita Bona była moim i Państwa gościem w połączeniu internetowym. Bardzo Pani dziękuję za jak zwykle mądrą analizę, Pani doktor.
Dziękuję bardzo.